Witam w dzisiejszym odcinku. Zagrałem sobie w FIFA Mobile 22 World Cup Event. <clears throat> Teraz odbieramy nagrody w stadium. I będę miał już 40 tysięcy gemów. A więc dużo. No i teraz jeszcze tutaj program Player 60+. Co się trafi? <clears throat> Jest 87 Rudiger. A więc dobry traf. I teraz 20 skill boostów. <clears throat> Teraz przechodzimy do main. A w main mamy do zagrania 3 mecze. Pierwszy mecz z Danią od 50 minuty 0-1. A więc teraz gramy mecz z Danią od 50 minuty 0-1. Jorginho dośrodkowuje. Jorginho. <clears throat> Mbappé. Blind! Nie ma bramki, szkoda. Bo po tej akcji mogła być bramka, ale teraz Christensen. Højbjerg. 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 <clears throat> Dolberg. Skov Olsen. Skov Olsen. Skov Olsen. Dolberg. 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 Nie ma bramki dla Danii. Jeszcze niecałe jeszcze ponad pół godziny meczu. <clears throat> I teraz Dolberg. Dolberg. Gabbia. Antony. Antony. Messi. Mbappé. Oleż obrona Schmeichela. <clears throat> Teraz Jorginho traci piłkę. Højbjerg. Højbjerg. Gabbia. Jorginho. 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 Sané. Antony. Jest 1-0. <clears throat> Pierwsza bramka strzelona przez gospodarzy tego meczu. Delaney. Mbappé. Mbappé zagranie do Anthony'ego. Antony. Aj. <clears throat> Messi stracił piłkę. Jest 1-1 i 20 minut do końca.
Dolberg. Gabbia. Jorginho. Jorginho. Mbappé! Ależ interwencja bramkarza i teraz Messi. <clears throat> Nie ma. 13 minut jeszcze meczu. Taskier, Westergaard, Westergaard. Teraz Jorginho, Delaney, Højbjerg, Højbjerg, Delaney, Blind, Jorginho, podanie do Mbappé, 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 Jorginho i gol! <clears throat> 1-0, znaczy 2-1. Ależ brama. Teraz jeszcze 5 minut meczu. Czy jeszcze jakaś bramka będzie? Mbappé. Mbappé. Antony. Mbappé. Messi. I broni to bramkarz. <clears throat> Gabbia się przewrócił. Delaney. Delaney. Højbjerg. I teraz Jorginho. Messi. Messi. Antony jest 3-1. I druga bramka Anthony'ego. <clears throat> A więc pierwszy mecz wygrany i zaraz będzie drugi mecz, ale pierw to trzeba odebrać punkty i gemy za wygrany mecz. <clears throat> O, i teraz continue. I teraz do odebrania o 1500 gemów, 1750 rewards pointów i 375 program tokenów. I teraz gramy drugi mecz. Tym razem z Niemcami od 50 minuty 0-1. I teraz mecz z Niemcami. Kimmich, Ansu Fati, Messi, Antony. I teraz Mbappé. Kylian Mbappé. Mbappé z kontrą. Mbappé. I strzał! Leroy Sané. I gol. Bramkarz był bez szans przy tej bramce. Gundogan. I teraz Messi. Messi. Jeden przerzut. Drugi przerzut. Aj. Bramkarz złapał piłkę.
Noje, Müller. Müller. Kimmich. Müller. Jorginho. Antony. Mbappé. Mbappé. Messi. Messi. Mbappé. Ależ bramka Kyliana Mbappé. I chyba z dobrej kamery pokazana ta bramka. Teraz Gündogan. Müller. Müller. I teraz Müller. Müller. Teraz piłkę ma Neuer. Manuel Neuer. Kehrer. Kehrer. Gündogan. Werner. Blind. Kylian Mbappé. Mbappé. Messi. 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 Antony! Jest 3-1. Antony strzelcem bramki. Na 3-1 jeszcze jakieś 13 minut. Werner. Sané. Mbappé. Messi. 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 Antony. Aj, był spalony niestety. I teraz Müller. Werner. Blind. I Mbappé, Mbappé. Mbappé! Obronił to Neuer. Antony. Antony! I Neuer złapał piłkę. <clears throat> Ostatnia minuta meczu. Gündogan. I koniec meczu. <clears throat> Zwycięstwo 3-1 z Niemcami. Teraz kontynuuję. I kolejne punkty do odebrania. A teraz mecz od 30 minuty 0-2 przegrywam. <clears throat> I za chwilę będzie mecz.
A teraz już się mecz włączył. Od 30 minuty 0-2 z Belgią przegrywam. <clears throat> Żeby wygrać, muszę strzelić 3 bramki. Co najmniej. Aj. Castagne. Castagne. Witsel. Witsel. De Bruyne. Kevin De Bruyne. <clears throat> Blind. Jorginho. Aj. Denayer. Lukaku. Witsel. Lukaku. Hazard. Hazard. Tielemans. De Bruyne. De Bruyne! I broni to bramkarz. <clears throat> Wybicie piłki. Mbappé. Mbappé. Antony i teraz Messi. I teraz Mbappé strzela bramkę. <clears throat> Na 1-2. Czy jeszcze będzie remis przed przerwą? Nie, nie będzie remisu do przerwy, a więc Mbappé, Antony, Joel Pereira, Joel Pereira, Joel Pereira, Joel Pereira! Aj, wybicie piłki. Podanie. Kolejne podanie. Ansu Fati. Ansu Fati. Mbappé. I nie ma karnego. Witsel. De Bruyne, De Bruyne. Castagne. I Lukaku niestety na 1-3. <clears throat> A więc trzeba strzelić już 3 bramki, żeby wygrać. Co utrudniło trochę robotę. Bo tak to jeszcze dwie bramki tylko by trzeba było i Sané, Sané, Leroy Sané, Antony, aj, Courtois broni. 30 minut na strzelenie 3 bramek. De Bruyne. Aj, i strata. Castagne. De Bruyne. Lukaku. Gabbia. Jorginho. Mbappé i Sané. Sané, Antony. Antony, Antony. Aj, Courtois broni. 20 minut, 3 bramki.
Ansu Fati. I teraz piłkę przejmuje Messi. Messi, Sané, Antony. I jest 2-3. Jeszcze dwie bramki. W 20 minut niecałe. Witsel. Lukaku. De Bruyne. De Bruyne. Witsel. Blind. I strata piłki. Denayer. Botman. Joel Pereira. I teraz kontra. Antony. Mbappé. Kylian Mbappé. Leroy Sané. I broni to bramkarz Belgii. Podanie. Joel Pereira. I strata piłki. Antony. Mbappé. Kylian Mbappé. Jorginho. Nie ma! <clears throat> A więc dwie bramki to chociaż do dogrywki doprowadzić. Alderweireld, Castagne, Ansu Fati, Mbappé, Antony! I jest jeszcze jakieś niecałe 5 minut na strzelenie jednej bramki. <clears throat> Szybkie odebranie piłki i wyprowadzenie ataku. Joel Pereira, Ansu Fati. I teraz Jorginho. Jorginho. Aj, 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 Mbappé niestety na spalonym. Kurczę. A mogło być prowadzenie. Hazard. Mbappé. I sędzia tego nie przerwie. Mbappé nie ma. Ale jest jeszcze rzut rożny. Ostatnia szansa. Messi strzał. Nie ma. Blind. No nie, czemu sędzia to przerwał? Wiem, że było dawno po czasie, ale mógł sędzia to puścić. I teraz dogrywka. A zagram tą dogrywkę. Lukaku. Blind. Ansu Fati. Messi, aj, nie dobiegł do piłki Messi. Alderweireld. Castagne. Teraz Antony, Antony zza pola karnego, aj nie ma bramki.
Courtois. Vertonghen. Denayer. Alderweireld. Jest out. <clears throat> Ansu Fati. Sané. Messi. Ansu Fati. Mbappé. Ależ obronił ten strzał Thibaut Courtois. I teraz Jorginho. Messi! I strzał zablokowany. João Pereira. I teraz Jorginho. Jorginho, dośrodkowanie. Strzał i nie ma bramki. <clears throat> 105. minuta meczu. I teraz Vertonghen. Carrasco. I jest przerwa w dogrywce. A więc 3-3 i ostatnie 15 minut meczu. Antony. João Pereira, João Pereira. João Pereira. Mbappé. Mbappé. Nie ma bramki. 108 minuta meczu. Antony. Mbappé, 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 Mbappé! Nie ma bramki! Ostatnie kilka minut meczu. Sané. Ansu Fati. Messi. Messi strzał i gol! Leo Messi! Strzela bramkę na chyba wagę zwycięstwa. Hazard. Ansu Fati. I będzie rzut wolny dla Belgii. Hazard. Tielemans. Sané. Botman. Jorginho i teraz Mbappé, Mbappé. Będzie chciał to skończyć. Mbappé! Nie ma i broni to Courtois. Jeszcze jest szansa dla Belgii. Ale koniec i zwycięstwo. A więc teraz można odebrać punkty za ten mecz. I zobaczymy, co się ciekawego trafi w paczkach w zakładce Bonus Prizes.
Teraz bonus prizes. 7 paczek. Pierw otworzę jedną. FIFA World Cup 2022. Jest tutaj De Gea trafiony. I jest teraz, co będzie trafione? Jest Theo Hernandez i Ruben Dias trafiony. FIFA World Cup 2022 i nawet te karty 80 plus dobrze wpadają, jak na to, że 60 plus są te karty do trafienia. Praktycznie w każdej paczce jest 80 plus player. Teraz otworzę dwie. I na koniec zostawię dwie. O, jest 90. Brazylia. CB. I to będzie 105 Marquinhos. Ale sztraf. I 50 tysięcy końców. Marquinhos kosztuje ponad 14 milionów. A więc traf bardzo dobry. Tylko wolałbym tego Neymara niż Marquinhosa na przykład z Brazylii. Ale najbardziej wolałbym tego Ronaldo albo tą ikonę. Dwie paczki i co się trafi. Chciałbym gemy i 90 plus piłkarza. I jest. Są końcy i są skill boosty. A więc jeszcze 90 plus piłkarz i gemy 750. A więc jeszcze otworzę tutaj punkty, te paczki. A więc w tym odcinku to by było wszystko. Cześć.